Zakończył się remont kolejnego odcinka drogi krajowej nr 35 w dzielnicach Glinik i Podgórze. Tą trasą porusza się wiele pojazdów ciężarowych, w tym przewożących surowiec z kopalni w Rybnicy Leśnej, dlatego KSS Bartnica partycypowała w inwestycji. Tym razem wyremontowano odcinek o długości 850 metrów na styku ulic Wałbrzyskiej i Niepodległości. Remonty na tej trasie realizowane są małymi etapami, bo jest to trudny, praktycznie górzysty teren, a w czasie prowadzenia prac nie można zamknąć całej drogi, bo nie ma możliwości wytyczenia dogodnych objazdów.
Jesteśmy tutaj dlatego, żeby pokazać, że mimo pandemii nie przerwaliśmy tego procesu i na wiosnę w najtrudniejszym momencie ogłosiliśmy przetarg. I jesteśmy tutaj dlatego, że KSS Bartnica, którą reprezentuje pan prezes Madej, konsekwentnie pomaga nam wspólnie rozwiązać to ważne wyzwanie, jakim jest jakość drogi krajowej w dzielnicy Podgórze. Ta współpraca pozwoliła do tej pory wyremontować ulicę Gdyńską, część właśnie już ulicy Wałbrzyskiej, kolejny odcinek dzisiaj. Dzięki temu ten wysiłek finansowy dla miasta nie jest aż tak duży, choć jest.
Spółka przede wszystkim przekazuje surowiec, który wydobywa we własnych kopalniach. Niejednokrotnie jego wartość to nawet połowa kosztów całego przedsięwzięcia.
To już, tak jak pan prezydent powiedział, ósmy odcinek tej wieloletniej współpracy. Była faktycznie ulica Tunelowa, Gdyńska, Niepodległości, Wałbrzyska, na różnych fragmentach tej drogi. Bardzo się cieszę, że powstała ta masa bitumiczna, która tu jest wyłożona z lokalnych kruszyw, ponad 1000 ton melafiru i ponad 1000 ton gabra, które ze względu na swoją jasność no też powoduje, że droga będzie bardziej trwała, pozwoli na pewno na pewne oszczędności w oświetleniu tej nawierzchni, no i bezpieczniejsza dla kierowców. Także życzę wszystkim użytkownikom bezpiecznej jazdy.
Jak przekazał Krzysztof Szewczyk, dyrektor Zarządu Dróg Komunikacji i Utrzymania Miasta, na przyszły rok zaplanowano już remont kolejnego 800-metrowego odcinka drogi wraz z chodnikami. Dodatkowo zostaną wykonane także chodniki na odcinku, którego remont właśnie się zakończył.